Tego, co Sentino mówił tutaj, bo taki shot był, tego dzisiaj widziałem, tego nie widziałem akurat.
Co sądzisz o Macie? Do, dobry zrobił w sumie ten numer, taki hip-hopowy, taki bum bum czk, bum bum czk. Wiecie, to dla człowieka, który przeżył te czasy i kiedyś tak jakby wychował się wśród ludzi, którzy tak rapowali, to nie jest aż takie wielkie halo, jak teraz młody dzieciak, dwudziestolatek tam siedzi.
To, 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 to widziałem.
Ja nie, ja
I w sumie na filmie z jutra ja się do tego odniosłem.
nie odszedłem od współpracy z Nitrem i tak dalej, bo Nitra nie lubię, tylko po prostu ja chcę dostarczać lepszy produkt w szybszym czasie, lepsza komunikacja. Ludzie mają pracować dookoła mnie, a nie dookoła Nitra. Ludzie mają pracować dla mnie, a nie dla Nitra. Ja mam teraz pięciu grafików, dwóch typów od marketingu, trzech typów od logistyki, którzy pracują teraz dla mnie.
Te rzeczy w większości były fajne, jak na teraźniejsze polskie warunki, ale były dość drogie, jak na to, co to było. Po prostu wolałbym zrobić coś, gdzie miałbym większą kontrolę. Nie chcę tego oceniać. Było to fajne, jestem mega wdzięczny, bo na dobrą sprawę też wypromował i tak dalej, nie? I zrobiliśmy złotą płytę razem, niedługo będziemy to ogłaszać, ale muszę iść dalej po prostu i tyle.
No. Nie, tak pokrótce powiedziałem, że no ogólnie problemem Sentino było to, że w, ym, że bluza, z, czy to tam, nie wiem, spodnie, czy cokolwiek, co nie wiem, co kosztuje dwieście złotych, że jak to może być, że na przykład materiał kosztuje, że szycie kosztuje, że opakowanie kosztuje, że wysyłka kosztuje, że jak to jest, że z bluzy za dwieście złotych nie ma stu dziewięćdziesięciu złotych. Tak pokrótce. I jego, i on chciał, on chciał w ogóle, żeby materiały kurwa z Turcji ściągać, bo tam ma jakiegoś kolegę, który... A ja mówię, stary, no ja nie wezmę odpowiedzialności za, za materiał, nie wiem, za trzysta tysięcy, który kupimy na zapas, yy, żeby się okazało, że jest kurwa nieodpowiedniej jakości i za dwa tygodnie, i za dwa tygodnie ludzie to zaczną odsyłać, nie? Mówił też, że chciałby się z tobą bić i że czemu go pytałem, dlaczego ma mieć koncert na Prime, a ciebie nie pytałem, czemu się bijesz. Jak się biłeś całe życie tylko z klawiaturą. Dziwne imo. No to tego nie widziałem.